Siema widzowie. Jak to oglądacie, to prawdopodobnie to jest ostatni film na tym kanale. Dlaczego? Bo wejdę sobie na swój kanał i wam pokażę. Patrzcie, wy macie zakryty mój pasek, ale to, nie wiem, patrzcie. To jest mój najwcześniej nagrany film. Teraz to będzie ten film. I tak. Po pierwsze, zostawicie mało subskrypcji, strasznie, dziesięć to ma tylko tak mało wyświetleń. To było miesiąc temu, wyobraźcie sobie. Miesiąc temu i kilka dni. I na przykład, i wy praktycznie w ogóle nie zostawiacie subów. Ja chyba kończę z nagrywaniem. Połowa część w ogóle nie chce. W ogóle nie chce, żeby ten... Po prostu nie obchodzi ich ten kanał. Ale mnie bardzo to obchodzi i bardzo bym chciał zrobić karierę na YouTubie. Bardzo chciałbym mieć takie jak różni youtuberzy, którzy mają na przykład po kilka tysięcy tych subów. Chociaż nie wiem, pięćset subów chciałbym mieć. Ale skoro, że wy nic, kompletnie nic nie zostawiacie pod tymi filmami, no to ja nie mam wyboru, po prostu kończę. Pewnie wszystkich widzów moich nie obchodzi to po prostu. Nie obchodzi. I dużo ludzi, dużo ludzi po prostu nie obchodzi kompletnie ten film, no. Ale naprawdę, jakby zostawicie te, nie wiem, chociaż suba jednego, suba albo łapkę pod tym filmem, no to będzie fajnie, jak zostawicie łapki pod moimi filmami, suba zostawicie, ten czerwony guziczek. Subskrybuj, no proszę was, kliknijcie go, bo ja naprawdę, ja chyba, ja naprawdę już mm, po prostu no, za mało zostawiacie tego wszystkiego, zero łapek mam pod wszystkimi moimi filmami jest zero łapek, więc bym był bardzo wam wdzięczny, jakbyście zostawili te, ten czerwony guzik kliknęli, to z dzwonkiem. No proszę was, naprawdę, no. Może dzi- dziś jeszcze wleci ostatni, prawdopodobnie ostatni odcinek. Jak zostawicie pod tym albo pod następnym odcinkiem chociaż trzy łapki w górę, to będę nagrywał, nagram kolejny odcinek. Jak nie, jak zostawicie, no chociaż jedną zostawcie, to będzie kolejny odcinek, bo to mnie zmotywuje też, bo wiem, że z- będziecie zostawiać. I naprawdę proszę was, że proszę was o to, żeby, żeby te suby, łapki, jakieś, nie wiem, możecie nawet łapkę zostawić, nie musicie suba, możecie łapkę, mnie to nie obchodzi. Yy, komentarz, łapka, bądź ten czerwony guziczek, no proszę was. Teraz po tym odcinku prawdopodobnie wleci kolejny odcinek po kilku minutach. Dobrze, ja kończę. Bye bye. Prawdopodobnie przedostatni odcinek na tym kanale.